Czy jesteście gotowi na rozgrywkę z detektywistycznymi zagadkami w cukierkowym świecie, gdzie słodycze są zakazane? Bez zbędnych zwłok wyruszajmy w ślad słodkich tajemnic. Chcesz wiedzieć, jak się to wszystko zaczęło? Od prawa zakazującego słodkich przekąsek i napojów. Cukrowa prohibicja odmieniła miasto. Zdrowie na tym zyskało, ale bezpieczeństwo? Nie bardzo. Gdy spożywanie cukru zostało zakazane, całe miasto stało się pełne przestępców. Policja bez ustanku walczy z wielkimi przestępcami, a zwykli ludzie ze swoimi problemami mogą zrobić tylko jedno – wezwać prywatnego detektywa. Moje biuro, ciasne, ale własne. Wyczuwam w nim spory potencjał. Dobra rada, zanim wyjdziesz lepiej, przyjrzyj się w lustrze. Ale rada. Miła, bardzo miła. Dobra, ale najpierw wybiorę sobie płeć. Kobietą będę grać oczywiście. Jak byśmy nazwali panią detektyw? Dobra, już wiem, nazwę ją Dalia. I potwierdź. No to zaczynamy. Zaczniemy na początek od włosów. Dobra, niech będą takie. No, możesz poświęcić chwilę na stworzenie swojej postaci bez pośpiechu. Dalej. Nie no, zrobimy sobie ciemne włosy. Później jakoś dostosujemy odpowiednio. Dobra, niech zostaną te. Nos niech zostanie taki, jaki jest. Uśmiech. Hmm. Może taki po prostu. Nie jest może uśmiech, ale po prostu usta, powiedzmy. Nie mam żadnych akcesoriów, nie można na razie kupić. E, dzień dobry, mam dla pani zlecenie. Zaginął mi kotek. To nie jest zabawa w detektywa, wiesz? Biorę dniówkę plus kasę na wszelkie wydatki. Ale ja tego kotka ledwo wczoraj znalazłam i już mi zniknął. Jest pani moją jedyną szansą.
I wie pani, mój tato jest prawnikiem i mogłabym mu powiedzieć, żeby panią czasem zatrudnił, bo jest pani miła i nie żąda ogromnych pieniędzy od małych dziewczynek. Tato umie negocjować. Okej, wezmę tę sprawę, dzieciaku. Dzięki! Za znalezienie pana Drapaka podzielę się z panią kieszonkowym. Ciekawe, jak pokaźne ma te kieszonkowe. Nie jest to przełomowa sprawa, na jaką liczyłam, ale nie w jeden dzień Kraków zbudowano. A to prawda. Praca detektywa to przede wszystkim zbieranie poszlak. Dużo chodzenia, rozmawiania i rozglądania się po okolicy. Poszlaki są potrzebne, by rozmawiać ze świadkami. Jeśli zadam dobre pytanie, otrzymam dobrą odpowiedź. A te odpowiedzi są niezbędne, by rozwiązać sprawę. Czas, by zebrać poszlaki. Najpierw zbierz tropy, narysuj palcem linię, by zaznaczyć klocki i puść, by je zebrać. No dobra, to tak zrobimy. Zbierz kolejne trzynaście tropów, by przesłuchać pierwszego świadka. Doskonale, teraz czas na drugiego świadka. Zbierz dziesięć pytań, by go przesłuchać. Idzie ci świetnie. Dwóch z trzech świadków już za tobą. Został już tylko jeden świadek, by zakończyć śledztwo. Czas przesłuchać ostatniego świadka. By otrzymać zeznania, potrzebujesz dziesięć lup. Powodzenia! Świetnie, tak, cieszmy się. Powodzenia. Znajduję coraz więcej martwych myszy, kłaczków i śladów po zadrapaniach. A oto i sam kot. Mam pana Drapaka, Zuziu. Masz niezły gust, jeśli chodzi o koty. O, dzięki! Jesteś najlepszym detektywem. No i mamy finał. O, witaj, Zuziu. Czy z panem Drapakiem wszystko w porządku? Kocur ma się dobrze, ale zapomniała pani o czymś ważnym. Naprawdę? O czym? O zapłacie. Proszę, połowa kieszonkowego. Tak, jak obiecałam. Jesteś honorową dziewczynką. Wiesz o tym? Będę o tobie pamiętać. Powodzenia z kotem. Tu znajdziesz pieniądze zarobione jako detektyw. Zajrzyj do sklepu dla detektywów i zobacz, co możesz kupić. W twoim biurze przydałoby się trochę mebli. Szafka na dokumenty to dobry pomysł. Stare archiwum i twoja pierwsza szafka na dokumenty. Zamówiony mebel już dotarł. To była ekspresowa dostawa. Super.
Nowy klient ma dla ciebie sprawę do rozwiązania. Zajrzyj do archiwum. Nowa duża sprawa, zobacz, o co chodzi. Skryty sierściuch. Klient Patience Demont. Bogata wdowa ma sprawę do rozwiązania. Trafiłam do biura detektywistycznego, prawda? Spodziewałam się czegoś bardziej reprezentatywnego. Jakiego rodzaju śledztwa prowadzicie? Ostatnio specjalizujemy się głównie w zaginięciach zwierząt. To doskonała wiadomość. Tak się bowiem składa, że Puszek, jeden z moich kotów, zaginął. Zwykle wraca do domu, gdy zgłodnieje, a tym razem nie ma go już ponad tydzień. Jedna z moich bardziej znanych spraw dotyczyła zaginionego kota. Obiecuję, że znajdę pana Puszka w mgnieniu oka. I mam nadzieję, że tym razem zarobię więcej niż pół kieszonkowego. Sprawa Skryty Sierściuch, klient Patience Demont. To była kolejna sprawa z zaginionym kotem, ale tym razem liczyłam na solidne wynagrodzenie. Czuję, że pójdzie jak z płatka. Pochodzę po okolicy, pozbieram poszlaki i porozmawiam ze świadkami. Kot musi być gdzieś w pobliżu. Dobra, jedziemy z tym. Raz, dwa i już. Teraz lubki. Kolejna sprawa, kolejny kot. Nawet zeznania świadków są podobne. Zaraz, zaraz! Mam pewien pomysł. Czuję się, jakbym szukała tego samego kota. Te podobieństwa nie mogą być przypadkowe. Od wyjaśnienia sprawy dzieli mnie jeden telefon. Zuziu, powiedz mi, kiedy konkretnie znalazłaś pana Drapaka? Tydzień temu. Biedak leżał na gorącym parapecie i miał tylko tyle sił, by żałośnie zamruczeć. Głodne biedactwo! To go wzięłam. To bardzo miłe, Zuziu, choć wydaje mi się, że koty po prostu tak się zachowują. Dziękuję za pomoc. Wszystko jasne. Pan Drapek i Puszek to jeden i ten sam kot, chociaż pewno dużo grubszy niż kiedyś. Ciekawe, co na to powie pani Demont. No i mamy finał sprawy.
Znalazłam pani kota. Tydzień temu przygarnęła go Zuzia Damping, dziewczynka z sąsiedztwa. Nie wrócił do pani, bo... No cóż, bo teraz lepiej go karmią. Córka tego prawnika? Mówi się trudno. Niech go zatrzyma. To dobra dziewczynka. I wiem, że Puszek będzie u niej szczęśliwy. Gratuluję doskonałej dedukcji. Dotarcie tropem Puszka do Zuzi i odkrycie prawdy o przeszłości jej kota musiało być bardzo trudne. Jakoś się udało, jak pani widzi. Niech pani nie będzie taka skromna. Przyda nam się błyskotliwa pani detektyw. Przydałoby się tylko ładniejsze biuro. Proszę, oto czek za rozwiązanie sprawy. Proszę wydać te pieniądze na poprawę wystroju, a ja polecę znajomym pani usługi. No i mamy rozwiązaną sprawę. O, i nawet kolejny poziom. O, i zdobyłeś doświadczenie i możesz nauczyć się nowej umiejętności. Tu znajdziesz wszystkie umiejętności, których będziesz mógł się nauczyć wraz z postępem w grze. Gwiazdki symbolizują twoje doświadczenie, zdobywasz je rozwiązując duże sprawy, a wydajesz, by poznać nowe umiejętności. Planowanie to doskonała zdolność dla początkującego detektywa. Dotknij, by się jej nauczyć. I planowanie to z wyprzedzeniem pokazuje zadania podczas puzli. I to jest umiejętność bierna. Teraz musimy się cofnąć. Stać się na nowy mebel. Sprawdź dostępną ofertę. No, dobra, sprawdzimy. O, możemy kupić okno. Odblokowuję farby i specjalne wyposażenie. Kupujemy. Dotknij licznika, aby zobaczyć szczegóły dostawy. Super, tylko pewnie zmarnuję cukierek. Ale dobra. Niech będzie. Może przyspieszyć dostawę, spróbuj to zrobić i nie martw się, dostaniesz cukierka z powrotem. A, no to dobrze. Twoje zamówienie dotarło do biura. Światło. Wreszcie! Zobaczmy, co my tu mamy. O, cukierek! Skąd się tu wziął? Hmm, może pani sprzątaczka zostawiła? Lepiej się rozejrzę i sprawdzę, czy nie ma ich tu więcej. Sprawdź wszystkie możliwe miejsca i zobacz, czy znajdziesz jakieś cukierki. No dobra, to teraz sobie poklikam. Jeden cukierek. Tu nie ma. Kolejny cukierek. Tu nie ma. Świetnie. Co więcej, na następne poszukiwanie cukierków możesz udać się już za dwanaście godzin. Słodko, prawda? Otóż to, na pewno. Dobra, myślę, że to już koniec na dzisiaj, w dzisiejszym.
No, to jeszcze nie jest koniec. No dobra. Dzień dobry, jestem Paul Litzer z Daily News. Patience Demont poleciła mi pani usługi. Potrzebuję pomocy detektywa. Czym mogę pomóc? Duże sprawy znajdziesz w archiwum, zerknij do niego i zapoznaj się ze szczegółami sprawy. No dobra, tu już mamy kolejną sprawę, więc myślę, że tym możemy się zająć w kolejnym odcinku. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku.